Jest to już trzecia edycja tej imprezy, tym razem wejście numer dziewiętnaście. Przed nami pięciu zawodników, pięć konkurencji, będą rywalizować o miano najsilniejszego tego dnia. Warunki są przepiękne, nie jest za ciepło, także dla nich są przepiękne. Widać za mną bardzo dużo osób już jest, także zapraszam serdecznie do oglądania i widzimy się na następnych edycjach. Hej!
Zawodnikom życzę dobrej rywalizacji, zero kontuzji, a może jakaś życiówka się też przydarzy. Zawody Strongman dwa tysiące dwadzieścia trzy, Dębki, trzecia edycja, uważam za otwarte. Brawa!
Gościmy dzisiaj bardzo, bardzo silnych panów. Trzecia edycja Strongman Cup Dębki dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zawody bardzo ciekawe, bardzo pasjonujące, e, bardzo silni panowie. E, na pewno będzie super zabawa i myślę, że tą imprezę będziemy kontynuować, gdyż cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.